Dobry wieczór Państwu. Zapraszamy Was na spotkanie z poezją pod tytułem Dzieci dzieciom. Mamy nadzieję, że spędzicie z nami miło czas.
Danuta Wawiłow, Wędrówka. Pewnego dnia wyjdę z domu o świcie, tak cicho, że nawet się nie zbudzicie. I pójdę i będę wędrować po świecie. I nigdy mnie nie znajdziecie. I nie wezmę ze sobą nikogo, tylko tego małego chłopaka, co wczoraj na schodach płakał i bał się wrócić do domu. A dlaczego? To tego nie chciał powiedzieć nikomu. I jeszcze weźmiemy ze sobą tego czarnego kotka, co miauczy zmarznięty na progu. I każdy odpycha go nogą i nie chce go wpuścić do środka. I to nie obchodzi nikogo, że on tak płacze na progu. I jeszcze weźmiemy ze sobą te, te dwa uschnięte drzewa, co stoją przed naszym domem. Te dwa uschnięte drzewa, co nigdy nie były zielone, co chciałyby uciec do lasu, od kurzu i od hałasu. I żeby ptak na nich usiadł i żeby im zaśpiewał. I będziemy tak szli i szli drogami, lasami, polami. I każdy dzieciak i każdy pies będzie mógł iść razem z nami. I będziemy tak szli i szli przez wsie, przez miasta, przez góry, przez morza, przez gwiazdy, przez chmury. I będzie ciepła ziemia i dużo, dużo nieba. I każdy będzie miał to, czego najbardziej mu trzeba. I na zielonej trawie różne zwierzęta będą się z nami bawić w berka i chowanego. I nikt nikogo nie będzie się bać, i nikt z nikogo nie będzie się śmiać, i każdy będzie rozumiał każdego. I będzie wspaniale, tak! I niczego nie będzie nam brak, i tęsknić nie będziemy wcale, tylko czasami, czasami. Pomyślę, że byłoby dobrze, gdybyście wy byli z nami.
Tadeusz Śliwak, wilk u dentysty. W surduciku szarym, w surduciku czystym, przyszedł prosto z lasu raz wilk do dentysty.
Panie doktorze, zęby mnie bolą. Myłem je piaskiem, myłem je solą. Płukałem szałwią, spałem w okładach. Nic nie pomogło, bolą mnie nadal. Zrób coś z zębami, panie doktorze. I w ten wilk wilczą paszczę otworzył. Kły w niej błysnęły, ostre i duże. Doktor ze strachu aż oczy zmrużył. Ręce się trzęsą, nogi dygoczą. Jak w takim stanie służyć pomocą? Włosy się jeżą, lata mu grdyka. Wilk pysk otworzył i nie zamyka. Trudno, niech się dzieje co chce. Jak mu nie ulżę, to mnie zje. Otarł więc czoło zroszone potem i rzekł uprzejmie: proszę na fotel. Znów zabłysnęły wilcze zębiska, a jeszcze większe, gdy patrzeć z bliska. Zamknął więc oczy i szczypce ujął. Niech się nade mną święci zmiłują! Schylił się, szarpnął i w okamgnieniu już i po zębie, i po cierpieniu. Wilk uśmiechnięty zszedł z fotela. Od dziś we mnie masz przyjaciela. Jak mam dziękować? Jak się odwdzięczę? Masz za to cztery skórki zajęcze. Odwiedź mnie kiedyś, drogi doktorze. Przyjmę jak króla w mej wilczej norze. A gdy już za nim drzwi się zamknęły, doktor z krawata rozluźnił przełyk. Kraciastą chustką twarz całą wytarł i westchnął ciężko. To ci wizyta. A jeszcze tego samego dnia taką tabliczkę przybił na drzwiach. Nie przyjmuje się nikogo, nawet psa z kulawą nogą. Niech tu żaden zwierz nie wchodzi, bo na serce mi to szkodzi.
Jan Brzechwa, hipopotam. Zachwycony jej powabem, hipopotam błagał żabę. Zostań żoną moją, co tam? Jestem wprawdzie hipopotam. Kilogramów ważę z tysiąc, ale za to mógłbym przysiąc, że wzór męża znajdziesz we mnie i że ze mną żyć przyjemnie. Czuję w sobie wielki zapał, będę ci motylki łapał i na grzbiecie jak w karecie będę woził cię po świecie. A gdy jazda już cię znuży, wrócisz znowu do kałuży. Krótko mówiąc, twoją wolę zawsze chętnie zadowolę. Każdy rozkaz spełnię ściśle. Co ty na to? Właśnie myślę. Dobre chęci twoje cenię.
A więc owszem, mam życzenie. Jakie? Powiedz, powiedz szybko, moja żabko, moja rybko. I nie krępuj się zupełnie, twe życzenie każde spełnię, nawet całkiem niedościgłe. Dobrze, proszę, nawlecz igłę.
Jan Brzechwa, koziołeczek. Posłał kozioł koziołeczka po bułeczki do miasteczka. Koziołeczek ruszył w drogę, wtem się natknął na stonogę. Zadrżał z trwogi, no i w nogi. Gaik, steczka, mostek, rzeczka. A tam czekał ojciec srogi i ukarał koziołeczka. Taki tchórz, taki tchórz, ledwo wyszedł, wrócił już. Ładne rzeczy, ładne rzeczy. A koziołek tylko beczy. Jak nie uciec, ojcze drogi, przecież sam rozumiesz to. Ja mam tylko cztery nogi, a stonoga ma ich sto. Posłał kozioł koziołeczka do miasteczka po ciasteczka. Koziołeczek mknie raz, dwa, trzy. Nagle staje, nagle patrzy. Chustka wisi na parkanie. Koziołeczek tedy w nogi i znów dostał w domu lanie, bo był ojciec bardzo srogi. Taki tchórz, taki tchórz, ledwo wyszedł, wrócił już. Ładne rzeczy, ładne rzeczy. A koziołek tylko beczy. Jak nie uciec, ojcze drogi, czyż jest słuszna kara twa? Chustka ma wszak cztery rogi, a ja mam zaledwie dwa.
Julian Tuwim, wszyscy dla wszystkich. Murarz domy buduje, krawiec szyje ubrania. Ale gdzieżby ruszył, gdyby nie miał mieszkania? A i murarz by przecie na robotę nie ruszył, gdyby mu krawiec spodni i fartucha nie uszył. Piekarz musi mieć buty, więc do szewca jeszcze trzeba. No a gdyby nie piekarz, to by szewc nie miał chleba. Tak dla wspólnej korzyści i dla dobra wspólnego wszyscy muszą pracować, mój maleńki kolego.
Julian Tuwim. O Grzesiu Kłamczuchu i jego cioci. Wrzuciłeś, Grzesiu, list do skrzynki, jak prosiłam? List? Proszę cioci. List? Wrzuciłem, ciociu miła. Nie kłamiesz, Grzesiu? Lepiej przyznaj się, kochanie. Jak ciocię kocham? Proszę cioci, że nie kłamię. Oj, Grzesiu, kłamiesz. Lepiej powiedz po dobroci. Ja miałbym kłamać? Niemożliwe, proszę cioci. Wuj Leon czeka na ten list, więc daj mi słowo. No słowo daję i pamiętam szczegółowo. List był do wuja Leona, a skrzynka była czerwona, a koperta no taka tego, nic takiego nadzwyczajnego. A na kopercie nazwisko i Łódź, i ta ulica z numerem. I pamiętam wszystko, że znaczek był z belwederem. A jak wrzucałem list do skrzynki, to przechodził tatuś Halinki. I jeden oficer też wrzucał. Wysoki, wysoki, taki wysoki, że jak wrzucał, to kucał. I jechała taksówka, i powóz, i krowę prowadzili, i trąbił autobus, i szły jakieś trzy dziewczynki, jak wrzucałem ten list do skrzynki. Ciocia głową pokiwała. Otworzyła szeroko oczy ze zdumienia. Oj, Grzesiu, Grzesiu, przecież ja ci wcale nie dałam żadnego listu do wrzucenia.
Wanda Chotomska. <clears throat> Uliczka tabliczki mnożenia. Wśród ulic tysiąca jest jedna uliczka, a na tej uliczce jest jedna tabliczka. Kto tędy przechodzi, ten nie bez zdziwienia spostrzega, że to jest tabliczka mnożenia. Mieszkańcy uliczki bez żadnej pomocy wciąż mnożą i mnożą od rana do nocy, a ledwie się zbudzą i oczy otworzą, od rana do nocy znów mnożą i mnożą. Miejscowa krawcowa zdyszana, zziajana, spódnice i bluzki mnożyła od rana. Piekarze mnożyli rogale i bułki, aptekarz lekarstwa, pastylki, pigułki. Stolarze ciosając deseczki i kołki mnożyli stoliki, krzesełka i stołki. Kucharki nie jadły, nie spały, nie piły i tylko bez przerwy omlety mnożyły. Szef buty rzecz jasna, zegarmistrz zegarki, hodowca kanarków zaś mnożył kanarki. Mieszkańcy uliczki, tabliczki mnożenia nie znali niestety zupełnie dzielenia.
I chociaż po uszy wszystkiego już mieli, to jeden się z drugim nie umiał podzielić. Szewc chodził po świecie zupełnie jak struty, od kiedy na obiad zjadł męskie półbuty. Zegarmistrz na nogi zakładał zegarki, w omlety chodziły ubrane kucharki. Dwie bluzki jedwabne połknęła krawcowa, gdy kiedyś okropnie bolała ją głowa. Piekarze nie mieli w swoich domach foteli, więc ilu ich było, na bułkach siedzieli. A szewc gdy chodził, uginał się nisko, bo zamiast zegarka miał stolik z dewizką. Aż uliczkę zamknęli na kluczyk i poszli do szkoły dzielenia się uczyć.